I uwaga, konie ruszyły. No i właśnie dobrze ruszył Dream Big. On tam jest na froncie, Don Laurencio również dobrze galopuje. Z tyłu na razie za stawką Totus KR oraz Nuki, te dwa konie. Na froncie Don Laurencio, blisko niego jest Tulio, blisko jest także Dream Big. Pozostałe konie troszeczkę dalej. Na prostą wyprowadził Don Laurencio, blisko niego Delfina. Don Laurencio Delfina polem rozpoczął finish Dream Big. Delfina, Dream Big, na razie te dwa konie z pewną przewagą. Do celownika jeszcze mamy 300 metrów. Prowadzi Delina, ale zdecydowanie próbuje ją zaatakować Dream Big. Delina, Dream Big. Kto będzie trzeci? Delina, no wygra ten wyścig, ale blisko nie jest Dream Big. Delina, Dream Big na trzecim miejscu finiszuje Ruby Bell.